Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ostrysio, a to jest deadtubbies 2 The Roson. Tak, doskonale widzicie, slendytubbies na moim kanale znowu są. Bardzo mam nadzieję, że wam się to spodoba ten odcinek, dlatego że jest on trochę głośny i nie podoba mi się to. Ta muzyka w ogóle też mi się nie podoba. To tak, video settings od razu. Tylko bez jumpscarów. Full HD, dobra, Full HD, odejdź mi stąd. Jezu, jaka ta gra jest creepy. No comments. Deadtubbies 2 to jest gra podobna do Teletubisiów. Kto by nie wiedział. I jest ona fajna. No nie, wiesz, że tak jak w pierwszej części DLC, kurde, jakieś katakumby. Tu, o, tu coś chyba jeszcze będzie, bo tu jest dodatkowe coś. To tak, witam was, mówiłem już wstęp, mówiłem. Jeżeli chcecie więcej, hashtag deadtubbies, Juniorski też to nagrał chyba, nie wiem, ale był zły <laughs> i bardzo dobrze, podoba mi się to. <laughs> O kurde. You are sure? Tak. Dobry, to już jest dobry. Tylko straszne to jest. Deadtubbies 2. To coś się stało. Dobra, było trzęsienie ziemi. Nagasaki uderzyło. O Jezus Maria. Dobra. Już się wystraszyłem, dobra, dobra, dobra. Później, 5 godzin później, czyli to były teletubisie, czy było slendytubisie? Przestańcie tam rzucać czymś. Ucieka teletubiś. O nie, oczywiście ciemno w ciul. Można podjaśnić? Nie, jak to będzie gra straszna do potęgi. A ja rozjaśnić bardziej monitora już nie mogę. O Jezu, co? Czy macie shifta? Pa, ło! To jest jakiś teletubiś. Kto zrobił takie sterowanie do dupy? Już mi się ta gra nie podoba. A byłem taki nahypowany. Weszłem w pajęczynę. Nie no, to jest nienormalne! Dajcie mi jakąś latarkę czy coś. Ja już bardziej tego monitora nie rozjaśnię chyba. Display. Nie. Source? Nie. Menu. Widzę kolejnego teletubisia. Został zabity. Halo? Kto zrobił takie sterowanie, wy mi powiedzcie? To wygląda jakby nie, grał na jakimś padzie. Fy! I did head! Nie mogę pójść dalej. No to pójdziemy pod górę. Nie można. Jezu, jaka ta gra jest ciemna, nie? Ja będę tą grę hejcił teraz, nie? Dobra, tu jest ciało. Halo, czy ktoś tam jest?
Oby nie żaden jumpscare. Czekajcie. Latarka! Latarka! Czemu twórcy są tacy głupi? Juniorski, przyznajcie rację, ta gra jest beznadziejna. Się boję ten jak będzie nas gonił potwór, ja nie będę wiedział nawet gdzie uciec. Bo ta gra jest taka ciemna. Chodzimy teraz do jakichś piwnic ciemności. Już mam gęsią skórkę. Ta muzyka robi się coraz głośniejsza, co oznacza, że zaraz umrę. Pudełka poustawiane. O! Patrzcie, możemy się bić! Pyk, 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 pyk! Kolejne teletubisie. Tu jest przynajmniej jakieś światło. Halo? Czy jakieś żule teletubisie tu są? Latarka. Oj, coś będzie za nami stało. Ja nie wierzę! Jak tu się latarka odpala? Jakieś amunicje mogę? Przecież ta latarka nie działa! Jak to jest kolejna głupia gra. Kolejne zadanie. Znajdź gdzieś w ciemnościach baterię. Czuję muchy. Nie no, czuję, że mi coś zaraz wyskoczy, nie? Ta muzyka. Takie napięcie. Bum! I coś mi wyskoczy, nie? Słyszycie to? Tu był jakiś potwór. Jest! Pod Q! Kto wymyślił pod Q? Ładowanie baterii. Jeszcze będzie bateria ograniczona. Nie no, ta gra jest najgorsza. Słyszałem jakiegoś potwora, nie? Albo to był szczur. To jest potwór? Nie, to są beczki.
Nie wiem jak wy, ale ja słyszałem potwora, nie? I co ja mam tak... Może w końcu zobaczymy, co jest tam. Kim my w ogóle jesteśmy? Jesteśmy jakimś agentem FBI chyba. Biedne teletubisie. Co skłoniło tą grę do takiego stworzenia się? Tu jest ta głowa. Nie wiem, czy ja mam się wrócić, czy nie. No dlatego się wracam w sumie, nie? Ta seria chyba będzie bez cięć, bo tak jakby się trochę boję. Kto wymyślił ładującą się latarkę? Halo? O, tam ktoś jest. Dobra, jakaś cutscenka. Nie, nie, don't aim me cursor. You mother... Calm down, uspokój się. I'm not the own killer. Nie jestem tym zabijaką. Tell me, powiedz, co tu się stało? Coś tam, pauza. Za dużo czytania. Po prostu powiem w skrócie, że tu jest jakiś potwór, który jest bardzo zły i zabija wszystkich. Wszyscy nie żyją. To się zaczęło od tego czegoś tam. Dyrektor. You are, jesteś dyrektorem tego obiektu. Co? Security staff. Security? I don't know gdzie jest security. And you power over down door. Zamknęły te cholerne drzwi, tam wyłączenie tej mocy. Co on ma w ręce? Going to upa, wyłączę ten na tym najniższym poziomie. Czekaj tu, czy coś. I cztery kropeczki nienawiści 3 chciałem powiedzieć, ale okej. I co już? I co, jumpscare? Tam mam iść? No nie wiem. Czekasz tu na mnie? Tylko gdzie mam iść? Jezu, kto to tak oddycha? Kurde, boję się. Nie wiem, co mówić. Ta gra jest taka dynamiczna. O, muzyka ucichła. Nie, nie lubię w grach, jak się takie muzyczki ucichają. Co to jest? Światło, czyli to powinno być metro, tak szczerze. Metro Teletubisiów. O kurde, tutaj musimy iść. Chyba.
O nie, tam jest teletubiś. O, nie lubię czegoś takiego. Halo? Tu nie można wejść. Tu jest jakaś mapa. Tu jest cały ten power control. Dobra, musimy... Da się jakoś naładować baterię? Nie, tu nic. A tutaj coś może będzie? W tych szafkach może coś? To nie, tu nie. A tą mapę można wziąć, czy co? To jest ta mapka z Teletubisiów w ogóle. To ciało tu jest, na szczęście. Gdzie my mamy iść? Trochę przyspieszmy. Jezu, ale to oddychanie jego, czy kogoś jest tak straszne. Kto tak oddycha? Tam coś się mega świeci, nie? Może jakieś ocalałe teletubisie, którzy nam pomogą, nie? Halo? Nikogo nie ma. Ja słyszałem potwora, nie? O, biedny teletubiś. To on coś ma. Widzicie to? Halo, chyba potwór idzie. Ej, on coś ma, patrzcie. Ale nie można tego zebrać. Ta gra jest chyba zbugowana. Ja się nie boję tu niczego. Te teletubisie nie są takie straszne. Ja się zesram. Kurczę, ta gra jest bez sensu. Jakieś obiekty czy coś. Gdzie mam się udać? To jest ten teletubiś. Halo, masz może jakąś baterię przy sobie? Bo mi się zaraz zgaśnie, nie?
To wygląda, jakby tędy można było przejść. Tofik! A tu? Nie rozumiem, co mam zrobić. Mam włączyć power, ale gdzie mam ten power włączyć? Pewnie tu już się jakiś potwór zrespił. Tu. Nie hałasuj tak. O nie, bateria. Coś tu jest. A wiecie co? To nie ma sensu z tą grą. Fajna jest. Turn the back up power. No ale gdzie ja mam to znaleźć? Po pierwsze baterię. Ta bateria już mi się kończy. W ogóle już mi się skończyła, bo nic praktycznie nie widzę. Mam nadzieję, że wyjdzie jakiś patch, że ta gra będzie trochę jaśniejsza. Ja rozumiem klimat, ale ten klimat jest zbyt, zbyt, zbyt mocny, jak na tą grę. No to co? Ja się z wami żegnam. Jeżeli chcecie więcej, musicie zostawić mi baterię, <laughs> żebym wiedział, żeby w to grać. Ja byłem Ostry, to był deadtubbies 2, The Rezone. Fajna gra, ale trochę zbyt straszna. Znaczy nie straszna, tak zbyt, zbyt klimatyczna jest. Ja rozumiem ciemność, ale to jest ciemność do oporu już. Tam nic kompletnie nie widać bez latarki. Ja rozumiem robić piwnicę, ale przynajmniej tak z 3 baterie poproszę. Bo to jest nieobliczalne, to jest niewykonalne, żeby wyjść na przykład nieuszkodzonym z takiej piwnicy bez latarki, tak? Tak? No. To był deadtubbies 2. Ja byłem Ostry. Do następnych odcinków. Cześć!